Kochani, dziś, moi drodzy, słuchajcie, spędzimy dzień jako Julka Żugaj. Słuchajcie, jak żugajki wiedzą, o kogo mi chodzi, widzowie. Więc teraz pozdrawiam na miejscu żugajki. I widzowie, słuchajcie, przebieramy się na Julkę Żugaj. Z ostatniego filmiku z Fioletą widzowie trochę przesadziłam. Tego widzowie tutaj będzie kaczucha. Dobra. Gen Z. Jak wpiszecie Gen Z, czekajcie, to trzeba z wielkich chyba pisać. Gen Z? Nie? Kurczę. Gen Z. Ej, nie no, dobrze napisałam. Gen Z. No, jak to źle? Ja nie rozumiem. Może tutaj Gen Z? Tak, tutaj słuchajcie. To tutaj macie taką kaczuszkową, no, kaczuszkową koszuleczkę. I pewnie wszyscy powiedzą, o, to Julka Żugaj, super. Dobra, mam taką nadzieję. Julka Żugaj jest blondynką, dlatego widzowie też blond włosy szukamy dla niej. To wygląda ładnie. Dobra, to też wygląda ładnie. Nie wiem, czy kokarda może zostać. Aczkolwiek tak ładniej wygląda, więc chyba kokardę zostawimy, słuchajcie. I tu już musimy dać znaczek, że jesteśmy Julka... Julka Żugaj. Po prostu Julka, tak? <laughs> Po prostu Julka. Taki fioletowy znak. Dobra, mamy Julka, jesteśmy Julka z Teamu X, słuchajcie. Ej, nie no, to wygląda ładnie. Słuchajcie, ja jeszcze nie miałam challenge'u jako Julia Żugaj, więc to jest mój pierwszy challenge jako Julka Żugaj. Dobra, ona ma, słuchajcie, odwalcie się ode mnie. Ona ma ładne auto. XD. Zlejecie mnie, jak powiem na to limuzyna. Dlatego nie mówię na to. Tak, bo już zauważyliście pewnie trumnę czy coś w aucie. Dobra. Ona ma ładny dom. Dlatego pozostanie ładnym domem.
Dobra. Niech będzie tak. Teraz to wygląda o wiele lepiej, słuchajcie. Julia Żugaj ma, widzowie, biały dom. Tak, dzień jako Julka Żugaj muszą spędzić super. O matko, co tu mamy w lodówce? Maciek na szczęście nie wziął <laughs> Reese'sów, bo to mój ulubiony batonik. Tak, kochani. Ktoś mi ukradł auto. O nie, jesteśmy zgubieni. Mój pomarańczowy batonik jest bardzo dobry, taki czekoladowy z orzechami. Dobra, idziemy na górę. Maciek, co ty zrobił? O, piesunie gdzie są? Pewnie Maciek wyprowadza je. O nie. Dobra. Zobaczmy, czy nasz wspólny safe jest jakby, no. O dobra, mamy kasę, słuchajcie. Jest bezpieczne. Zamknę wszystkie drzwi. Zobaczę na kamerach. Dobra. Nikogo w domu nie ma, ani poza domem. To super. Słuchajcie, bo nikt się nam tu nie włamie do domu. Dobra, kolejne co tu musimy zrobić, to pisać dla was książkę. Dobra. Co byśmy mogli tam dodać? Może dodamy nowe rzeczy do naszego sklepu żugajkowego. No, jeżeli chcecie, żeby Cookie Julia miała sklep, no to napiszcie w komentarzu sklep Cookie Julii. Ale to dopiero będę miała tak jakoś, nie wiem. Jak będzie tu co najmniej 500 lajków. Okej, śpiewam dla was. Śpiewam dla was, żugajeczki. Teraz włączcie, widzowie, na maksa <laughs> te telefony. Włączcie na maksa, komputery i w ogóle. Dobra, śpiewam. Mój ulubiony mam na sobie. <laughs> Nie. Twój ulubiony mam na sobie dres. Dziwnie bez wiadomości rano, hej. Myślę o tobie, o tym, co robisz, z kim i gdzie. Nie oceniajcie mojego talentu. Ja tylko marzę tego odmętu. Dobra. Shake, shake, ty patrzysz teraz na mnie. Mogę tak cały czas. To już nieistotne, czy miałam taki plan. Jest wszystko dobrze. Bez wiadomo. <laughs> Dobra, kochani. Więc lepiej tu postawmy gdzieś tego. No, kamerę.
Mój pies głośno chrapie. Dobra, pożyczę Maciejosa tablet. Pomyślmy, z kim on tam pisze. <laughs> Dobra, usiądziemy. Nasze żugajeczki są bezpieczne tam w domkach. Dobra. Brookhaven TV! Oglądamy telewizję, ale super. O lisach. O, lisy są bardzo ciekawe. Słuchajcie. No, lisy, lisy, lisy. Jak nie, to lisy. Ktoś chce mi się włamać do domu. O nie. <laughs> Lepiej widzę tak ostro. <laughs> Schowamy się przed fankami. Hejka. Dobra. Żugajeczki, słuchajcie, możemy wpuścić ich? Czy nie? Hejka. Dobra. Są oto i fanki. Nagrywasz? No jasne, że tak, tak. Tak, przecież bym nie przebierała się za Julkę Żugaj i bym przecież tak nie wpuszczała je. Wiem, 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 Julki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie więcej. Wiem, wiem, wiem. Skradłem serce chyba już kolejny raz. Wiem, wiem, wiem. Dobra. Wchodźcie. Słuchajcie. Macie. Super. My oglądamy o lisach właśnie z widzami. Żugajeczki przyszły. Może kawusie i w ogóle pozdrowisz. Tak, pozdrawiam. Tak. Okej, widzowie. Tak. Dobra. Pozdrawiam. Pozdrawiam, widzowie, słuchajcie, serdecznie. Fanki przyszły i chcą, żeby je pozdrowiono. To pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Dobra, dobra, fanki, ale ja muszę... Please, ale co peace? Ale co peace? O co chodzi? Jaki numer? Dobra, kochani, <laughs> ja nie wiem, o co im chodzi, ale dzisiaj jestem z... Masz numer... Jaki numer? Teraz nie mo...
Teraz nie mogę pisać. Teraz nie mogę napisać. Dobra. Ech, nie wiem, o co im chodzi, ale dałam, że teraz nie mogę napisać. Dobra. 501A. Hej, cia Julcia. O, jak słodko do mnie mówicie Julcia. Okej, to po odcinku o 17. Okej, ale nie musisz mi to pisać, przecież to jest wszystko nagrywane na YouTube. Nagrywasz? Tak, nagrywam. <laughs> Ale się cieszy, podskoczyła z wrażenia. Słuchajcie. No dobra. Dobra, nagrywam, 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 słuchajcie, fanki. Ale ja muszę też skupić się bardziej na challenge'u, więc muszę was wyprosić. Kocham cię. O, jak słodko. Fanki mnie kochają. Słodziutko. Nie mogę, no. To jest najsłodsza wiadomość, którą dostałam na Roblox. Dobra. Jaki odcinek nagrywasz? Napiszę jej. Dobra, kochani, wam nie zdradzam tego. <laughs> Otworzyłam czat. No dobra, możecie wiedzieć. 24 godziny. Challenge na Julkę Żugaj. Dobra. Chyba wyglądam jak Julka Żugaj, co nie? Dobra. Więc lepiej, żebyście nie pytali mnie też, bo ja nie znoszę takich pytań jak na przykład jaki odcinek nagrywam i w ogóle, słuchajcie, bo ten odcinek to jest takie <sighs> takie niespodzianka, widzę, taka niespodzianka dla was. I to jak na przykład niektórzy napiszą, jaki odcinek nagrywam, to jest, widzę, takie zepsucie niespodzianki komuś. Jaką Julka Żugaj? Jak możecie nie znać Julka Żugaj? <laughs> Dobra. Jaką Julkę? Jak możecie nie znać Julkę Żugaj? Ludzie! Julka Żugaj, influencerka, która zarabia prawie bardzo dużo kasy. Słuchajcie, która jest prawie na lodówkach z Carrefoura. Jak wy możecie nie znać Julkę Żugaj? No nie, nie. Sorry, ale to <laughs> prawie, że wszyscy powinni znać. O, super, przyszła. Przyszła fanka. Kolejna. La, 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 la.
Jaką Julkę? Dobra, kochani, więc hejka. Hejcia. Hejcia. Dobra. Julcia, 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 Julcia. <laughs> Mówcie do mnie normalnie Julka. Bo Julcia to takie zdrobnienie, takie. Chodź na chwilę. Oki. Oki, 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 doki. Idziemy za nią. W sensie, że ja idę. Ludzie, zostańcie na górę. No, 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 no. No, o co ci chodzi? Pff, błagam. O co jej chodzi? Napiszcie w komentarzu. Dobra. Teraz dawaj, dawaj, dawaj. No mów! Ach, ale wy chyba musicie iść tutaj, żeby... No bo nie wiem. A jaki challenge chodzi? Przez 24H i Julką <laughs> Żugaj pewnie taką influencerką. Taką influencerką. Żugaj. Żugaj. Ok, kończysz? Jeszcze nie. <laughs> Dopiero co ja zaczęłam, kochanienka. Wow. Wow. Kiedy? A, kiedy kończę? Za moment. Za moment. No słuchajcie, no widzicie, jak się z Julką Żugaj zaprasza się z Żugajki, tak? Nawiązuję do challenge'u. Ok. Super. Fanka Cookie Julii. Wow! Ale dużo faneczek. Tu jest mega dużo. Wow. Dobra, kochani. Więc teraz... Czekajcie. Czemu jesteś smutna? Czemu jesteś smutna? Jestem Julią Żugaj, co wam powiedzieć? <laughs> Nie no, nie jestem. Dasz challenge? Jaki challenge? Tak, mam. Tak mam.
Bo nie byłam na cały odcinek. O. Wiecie, no czasami tak jest, ale chociaż byłeś na połowę odcinka, tak? Więc to i tak jest dobrze. A jaki? Cały dzień. Cały dzień na Julka Żugaj. Dobra. Bo nie byłam na cały odcinek. Okej. Dobra, kochani, więc jeżeli wam w ogóle się podobał odcinek, dajcie łapkę w górę, subiki z dzwoneczkiem. <laughs> Ta se tańczy ta kaczuszkę. Tą kaczuszkę czubek ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Bo wszystkie koczki lubią wodę. Rum. Bo wszystkie kaczki lubią wodę. O. O. No, słodkie. Pamiętacie mój short z kaczuszką? To właśnie to jest tańc kaczki. Słuchajcie, może to też się pojawi na shortcie. Zobaczymy. No i papatki, kochani. Pa!